Dzień dobry, dzień dobry moi Państwo. Dziś mamy kolejny dzień z serii Jedziemy kupić furkę. Jak to zawsze u mnie bywa, nie jeździmy normalnymi autami. No i powracając do tematu samochodu, jedziemy po coś, co łapie się w dzisiejsze mocno trendy, a dla nas jest czymś mocno zajawkowym pod względem tego, że jestem po prostu samochodziarzem. I co to będzie? Zaraz Wam pokażę, bo dosłownie będziemy tam za pięć minut. Jest żółte, ma ponad pięćset koni, albo równe pięćset koni, teraz nie pamiętam, ale chyba ponad. Ma nasrane karbonu, central locka i uważam, że ten samochód jest dosyć nietypowym autem jak na dzisiejsze standardy. Na pewno w Polsce, w Szwajcarii jeździ trochę tego, bo ostatni, ostatni dzień mieliśmy taki nawet, że jak debatowaliśmy z tatą na temat zakupu tego auta, to w międzyczasie przejechały cztery takie sztuki obok nas, nie? W ciągu jednego dnia, więc jakby tutaj to jest taki bardziej powszechny temat, w Polsce ogólnie mniej. Jest to ogólnie dużo mniej wyhypowany samochód niż jego, powiedzmy, starszy brat, który jest po prostu mocniejszy i bardziej wyhypowany. No i jedziemy po tą furkę i jedziemy tam tylko i wyłącznie po to, bo chłopaki, co będą pakować ten samochód, chcieli, żebyśmy przyjechali, żeby nie było, że coś urwią, cokolwiek. Więc jakby jedziemy tylko sprawdzić, czy dobrze pakują furę, a później sami sobie ją rozpakujemy. Przejdziemy do oględzin, kosztów, czyli wstępnie na pewno w tym odcinku zobaczymy, ile ta, będziecie wiedzieć, ile to auto kosztowało, a jeżeli chodzi o części i tak dalej, zobaczymy może jeszcze też w tym odcinku. Zależy. Dajcie znać w komentarzu na pewno jedną rzeczą, czy odcinki wolicie dłuższe, czy krótsze. Większość ludzi wcześniej mówiła, że wolicie dłuższe, aczkolwiek no jest to bardzo mocno zróżnicowane, więc wolę znać Waszą opinię, w większości opinię przynajmniej. I co? Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania. No i dajcie znać na koniec odcinka, co uważacie o nowym zakupie. Wydaje mi się, że jest mocny. I zrobimy trochę z tego auta kontentu, jak już je poskładamy. I dotarliśmy, moi drodzy, dosłownie za parę sekund wysiadamy i zobaczycie, co to jest. O ile już na wierzchu nie stoi, bo może być, że jak teraz podjedziemy, nie ma jeszcze. No, także za sekundę zobaczymy, zobaczycie, bo ja wiem, co to jest. Co to za fura. Mam nadzieję, że Wam się spodoba tak, jak mi się to podoba. A będziesz jeździł przebrany za żabkę ze mną nim?
Ta, a ja będę prowadził.
Nie.
No jak?
Jak prawko zdasz.
Nie.
Namówcie tego, żeby zdał prawko, przysięgam, bo on naprawdę, ja mu powiedziałem wiele razy, że dałbym mu furę, żeby jeździł. Nie chce iść na prawko, kurwa. Motor powiedział, że prędzej sobie kupi.
Olej, kurwa.
Także przedstawiam Wam G T cztery R S.
Macie G T cztery R S-a, ma niecałe siedem tysięcy przebiegu. Jest to auto z tego roku, nie ma chyba nawet pół roku, o ile dobrze pamiętam. Zaraz wam powiem. Zaraz wam powiem, ile miesięcy ma ten samochód. siedem miesięcy ma, czyli ma jednak więcej niż pół roku. W każdym razie siedem miesięcy na G T cztery R S jest, jak możecie, znaczy nie widać tego z zewnątrz, dla normalnych ludzi też tego oczywiście nie widać, bo to jest wersja w pakiecie w Weissach. Czyli dość, że to jest G T cztery R S, to jest jeszcze napakowane karbonem, bo to jest wersja Weissach. Co ją różni? Klatka, lepsze kubły, dużo karbonu i nie wiem, czy zawieszenie nie jest delikatnie inne, ale jeżeli chodzi o same amortyzatory. To sobie sprawdzę i na garażu wam wtedy najwyżej powiem, jak już dojedziemy. Z tyłu macie delikatnie uszkodzony ten samochód. Nie jest to jakoś nie wiadomo co, bo tak naprawdę to jest sama skorupa. Skorupa do tego auta kosztuje pięćset złotych. I to mówię poważnie. Skorupka pięć stów, karbon jest taki sam jak w G-, zwykłym G T cztery, nie ma tu żadnej różnicy. Więc jakby to są takie błahe elementy. Fajnie, że ten ducktail się uratował, że mu nic nie grozi. Klapa też ogólnie nie dostała żadnych strzałów. Yy, napisik ogólnie ten jest problem, bo on chyba jest do wymiany. No, a jest czarnym napisem. A w G T cztery R S macie to tylko czarne. W zwykłych Porsche tego na przykład siedemset osiemnaście S, G T S, yy, G T cztery zwykłe nawet ma chyba to srebrne, o ile mnie głowa nie myli. Central Lock, ale bez ceramiki. Yy, Central Lock polega na tym, dla tych co nie wiedzą, że macie koło przykręcane jedną śrubą centralną, dużą. Ceramika, karbonowo-ceramiczne hamulce, lżejsze, większe. Tu macie zwykłe stalówki, co widać, bo macie rdzę. Więc jakby to jest zwykły hebel, nic poza tym. Na pewno są wymienione opony, bo powinno to wyjść chyba, z tego co mnie głowa nie myli, powinno to wyjść na Cup dwójkach, R-kach, a jest postawione na Pilot Sportach cztery S-ach, co też jest ogólnie dobrą ciekawostką. Jest bardziej nastawiony ten samochód na daily po prostu, bo Cup dwójki w deszcz się nie nadają. Środek, wszystko Alcantara, kubły karbon, napisik G T cztery R S. Czekaj, pójdę z drugiej strony, jak ja mam mówić o środku. Da się. Macie wszystko obszyte w karbonie. Na podłokietniku macie logo Porsche, co jest też opcją w tych samochodach. Nie każdy samochód może to mieć. Czy to jest w Weissach, czy to nie jest w Weissach. Na zagłówkach macie napis Weissach. Tabliczkę znamionową na karbonie z przodu macie Weissach. Więc jakby ten samochód jest tak naprawdę, powiedzmy, pod sam kurek napchany wszystkim. Jedyne, co mu brakuje, no to tej ceramiki, bo ma nawet lifta, co w G T cztery ogólnie, czy to R S, czy nie, jest opcją, czyli podnoszony przód. Jak macie jakieś garby, cokolwiek, krawężniki, podnosicie przód i sobie wjeżdżacie wszędzie, gdzie chcecie. No i z środka to chyba tyle. Przejdźmy sobie do przodu, co tam się dzieje. Tamta strona, cała, piękna, nieruszona. Jest cyst glanc.
Z tą stroną już trochę gorzej, bo dlaczego? Lampa, zderzak, maska, błotnik jeden i błotnik drugi, tylko błotnik drugi trochę mniej. Wszystko to jest, oprócz zderzaka, wszystko ogólnie jest karbonowe, czyli maska, błotnik, błotnik. To macie karbon, to jest bardzo drogie, bardzo drogie. Młody, jak myślisz, ile kosztuje ten błotnik? Ja znam cenę.
siedem, siedem i pół.
Euro?
No.
Nowy czy używany?
Nowy.
Nowy będzie droższy, bo nowy kosztuje, podejrzewam, że z dwie dychy, ale używany taki z drugiej ręki na Allegro. Tu wsadzę Wam gdzieś przebitkę, bo znaczy zdjęcie wkleję po prostu młody, magik, bo kosztuje czternaście i pół tysiąca złotych. Jeden. Z drugiej ręki, no ale są niby nowe, więc jakby... Ale też trzeba uważać na jedną rzecz, bo w Polsce jest ogólnie ktoś, kto się w tym specjalizuje i sprzedaje odbitki tego. Niby na oryginalnej matrycy. A matryca to jest coś, z czego produkujecie to, ale nie wydaje mi się. No i sprzedaje po prostu podróby tych błotników. A zresztą jak słyszycie nawet, no to jest po prostu włókno, nie? Lusterka brakuje karbonowego, no to też tanie nie jest, ale też nie należy do najdroższych. Wloty macie ogólnie karbonowe ze sobą i tak dalej, ze z waszymi głowami. No ale to już ogólnie większe rzeczy omówimy sobie w garażu, jak dojedziemy odnośnie tego, coś jest dokładnie rozbite.
Tu jeszcze.
No. <laughs> Zapomniałbym. Felga ogólnie jest problemem. Znaczy problemem, jest po prostu droga, bo jest to felga, która jest magnezowa, kuta, lekka i tylko jeździ w G T cztery R S i w G T trzy R S ta felga, ten wzór. Chociaż nie wiem, czy w G T trzy R S nie jest większa z tyłu.
Przód mniejszy, tył większy.
Tu też jest ta... Czekaj.
Chyba nie jest. Słuchaj, tutaj mamy rozmiar dwudziestka.
Dwudziestka. A, no to widzicie, no to tutaj akurat macie obydwie felgi takie same, a w G T trzy R S chyba są przód mniejsze, przód mniejsze, a tył większe. Nie wiem. Sobie też to sprawdzę i Wam to potwierdzę zaraz. Tymczasem jak my to zabieramy na garaż, Was zapraszam do subskrypcji i lajkowania, bo i tak Was jest trochę sporo, widać to po ogólnie statystykach na YouTubie, że większość Was ogląda i większość nie subskrybuje. Nie namawiam, ale zapraszam. No i dobra, przenieśliśmy się do furki z powrotem, wracamy z miejsca naszego załadunku.
Zmierzamy teraz na garaż. Na garażu dowiemy się tak naprawdę o tym aucie wszystkiego, czyli co pod spodem jest, bo to jest najważniejsza rzecz, bo jakby ten samochód jest aluminiowy. Ale fun fact, tylnie dwa błotniki są metalowe, nie ma tam aluminium. Cała rama tego samochodu jest normalnie stworzona z aluminium, cała rama nośna. I jakby jeżeli tam się nic nie stało pod spodem, to jesteśmy w domu, bo to jest najlepsza rzecz, żeby uniknąć jakichkolwiek napraw blacharskich. Ten samochód wtedy tak naprawdę to jest bardziej kolizja niż wypadek w tym samochodzie. No bo nie oszukujmy się, lampa, błotnik, k***a, czy zderzak to są rzeczy wymienne i nie ma co gadać. Tym bardziej w G T cztery R S czy w G T trzy R S te samochody mają to do siebie, że często, gęsto ludzie jeżdżą z tymi autami po mieście w daily, łamią po prostu te zderzaki przednie czy tylne dyfuzory, bo są niskie te samochody i Porsche to tak rozkminiło dobrze, że są nawet to szybko wymienne części, więc jakby całe clue sprawy jest takie, żeby po prostu pod spodem blacharsko nie było nic do roboty. Nie licząc tego jednego tylnego meta-, me-, błotnika, który jest metalowy, więc jakby to można wyciągnąć. Sprytny wgniotkarz i tam nie masz żadnych problemów z tym. Jeszcze nie będzie żadnej szpachli kładzione ani nic, więc ten samochód będzie igła. Nawet jak dobrze się postaramy, to zrobimy po prostu podmiernik, ten tylny błotnik, żeby była naprawdę rakieta. Nie będzie żadnej fuszerki przy tym aucie ani nic. Także teleport do garażu. Jesteśmy w garażu. Witam po raz drugi czy trzeci już na tym kanale. I sprawa wygląda tak, że wylądowaliśmy z tym. Jesteśmy w garażu, samochód wygląda jak wygląda. W tamtym świetle już nie do końca jasnym wyglądało to jeszcze jako tako. Tutaj już wygląda trochę gorzej, aczkolwiek i tak nie jest źle. Bo tak naprawdę jedyne zmartwienie to jest tylko to i próg, który jest pod spodem, bo tutaj dostało strzała, jakbyście widzieli, a tam sobie zaraz przejdziemy, też macie ogólnie kawałki pogięte. Jakby zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak zdejmę te plastiki. I omówmy jeszcze raz, co mamy wstępnie w tym samochodzie do wymiany, bo parę rzeczy chyba pominąłem. I do naprawy, bo są jedne rzeczy do naprawy, a drugie są do wymiany. A jak wiadomo, cały front w tym aucie składa się z karbonu. Maska, błotniki, tak naprawdę. I to na tym jest koniec. Ale to są najważniejsze elementy. Już? No i w ogóle gdzieś tam tata znalazł na internecie jakiegoś odklejeńca totalnego. W dobrym tego słowa znaczeniu, no bo jeżeli na tym zarobi w ten sposób, to chapeau bas. No, to za sto tysięcy złotych, dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie. Błotnik, maska, błotnik. A jeszcze drugi był, tylko chyba miał zderzak i lampy do tego, za sto trzydzieści cztery tysiące. Więc nie wiem, kto to kupuje, ale pozdro. Próg, felga, opona, zderzak, obydwie tylne lampy, lampa przednia, zderzak, błotnik, maska uszkodzona to do naprawy. Temu błotnikowi nic nie jest, ma P P F-kę w ogóle, co fajnie, fajnie, że ma P P F, ale P P F sobie nie poradził tutaj i jest kaput.
W sensie porysowane jest, to nie jest połamane, tylko jest porysowane, nie? Więc jakby to pół biedy. Z tej strony tak naprawdę mamy wszystko całe. Tu musi nic, tu się coś stało, tylko nie wiem co.
O krawężnik.
Właśnie nie wiem, bo to wygląda jak od temperatury bardzo mocno, wiesz, zobacz.
O krawężnik jakby przytarł. I się stopiło po prostu. Zobaczysz pod spodem, jak się położysz.
Czego nie powiedziałem, ducktail nam się uratował, więc to jest G. Dyfuzor, jedna końcówka tytanowa, to będzie problem. I tak naprawdę co? Zobaczymy jeszcze co z tym przegubem, bo ogólnie ktoś po prostu próbował ten samochód uruchomić, żeby jeździł i chciał wahacz, który tu był rozwalony, bo to koło nie stało tak jak stoi. Tu jest ogólnie jeden wahacz podmieniony, to koło stało krzywo i było wypadnięty, wypadł przegub, nie wypadnięty, tylko wypadł przegub i to ten wewnętrzny. Ktoś próbował to zrobić, założył to po prostu, nie założył samego przegubu i przegub ogólnie w środku wypadł całkowicie, więc jakby zobaczymy, czy półośka, czy przegub, czy w ogóle cały komplet trzeba wymienić, bo chcemy ten samochód uruchomić. Felgę zapasówkę mamy na farcie, ale to zaraz przejdziemy do historii tej felgi, jak będziemy zakładać ją. I to chyba wszystko, na to, jeżeli chodzi na temat tego auta. Jedyne co, to mogę Wam powiedzieć, że startujemy z tym. Chcę ten samochód najpierw uruchomić, to jest dla mnie najważniejsza rzecz, żeby on jeździł, bo jakby wodę, wszystkie oleje są w środku, tam się nic nie stało z takimi rzeczami. Czyli ten samochód powinien jeździć, nagrzać się, klima, wszystko powinno działać. I od tego sobie tak naprawdę zaczniemy, czyli od kółka. Ale żeby ściągnąć kółko w takim aucie, pewnie nie jedna osoba z Was, która nie bardzo się zna, zastanawia się nad tym, o co chodzi z central lockami, bo to nie każdy też tłumaczy wszędzie, tak? I nie każdy też z Was wie, o co z tym chodzi, więc zacznijmy od tego, że pokażę Wam w ogóle, jaki klucz do tego idzie. Bo to jest taki niestandardowy klucz i każdy samochód musi go mieć w zestawie. Czyli powiedzmy, że jeżeli Twój samochód, który sobie teraz kupiłeś, a nie do końca wiesz, jak ogólnie funkcjonuje, a zdarza się i tak, bo są nowi ogólnie fanatycy sportu, motorsportu, to jeżeli masz central locka, zawsze musisz gdzieś mieć taką nakrętkę. Ta nakrętka w Porsche w każdym, w każdym jest ukryta tutaj. Tu masz taki ładny plastik z napisem Porsche, co przykrywa te całe bajery. No i później ogólnie bierzesz coś takiego i to odkręcasz albo dajesz gdzieś na serwisie, gdzie ci to robią. Ale największy case całej sytuacji z tym jest taki, że to jest walone na sześćset newta. sześćset newta jest, o właśnie, tego mi brakowało. sześćset newta, jedna czwarta obrotu. Więc jakby tym będziemy się martwić przy przykręcaniu, ale przy odkręcaniu teraz to po prostu trzeba sobie znaleźć lagę, taką z trzy metry, czy gdzieś taką i spróbować to odkręcić, a nie zawsze się poddaje. I macie w środku jeszcze takiego cypelka.
A ten cypelek jest do tego, że po prostu odczepiacie sobie znaczek R S. O. Hop. I co fajne, że ten klucz, jak go zakładacie, jest na takiej specjalnej sprężynie i on odbija, więc on robi klik i on wam nie spada. I nie ma szans, że on wam spadnie. Więc jakby to jest easy peasy. Problem będzie, że trzeba trzymetrową lagę i to odkręcić. Idę po lagę. Żeby odkręcić takie kółeczko, to musicie sobie załatwić takie zestawy mniej więcej. Przynajmniej, przynajmniej takie zestawy. Są dwie opcje. Albo będzie mocno, doje-, mocno przykręcone, albo... Aha. O kurwa, ej. No dobra, poszło.
Pewnie przewody hamulcowe robią.
Sprawa wygląda tak. Opo-, ogólnie rzecz biorąc, myśleliśmy, że to będzie tylko wina i wyłącznie przegubu, bo wahacz już tu został wymieniony. Jeden i drugi chyba.
Nie, ten jest stary. Jest brudny.
Bo kurwa, ogólnie sprawa wygląda tak, że ten wahacz, zobacz, masz tu w ogóle z dwóch części skręcany, stary.
To aż tak głęboko nie widzę.
To weź, tu masz gimbala, tylko musisz wygiąć odpowiednio kamerę, nie? Tu. Są śrubeczki. Jedna i druga. Drugiej nie widzicie, ale jedną widzicie. W każdym razie, no, wahacz jest dwuczęściowy w tym samochodzie. No ale dobra, to jest najmniejszy problem. Przegub widać, że też ogólnie się da go naprawić, bo nawet guma nie pękła, więc jest G. Problem jest co innego. Problem leży tu. Jest pęknięta półka.
Da, dalej. Dobra, zrób tak, żeby pojechało do przodu.
No taki mam zamiar.
No to dajesz.
Tylko muszę tu obrać plan działania, bo tu zawieszenie trochę inne być niż normalnie. Mimo wszystko. No i o, musi tutaj przyjść szef wszystkich szefów. To chodź, bo są dobre i złe informacje. Bo po, po, potrzebny jest koordynator ruchu drogowego tutaj w skali działania garażu. Półka jest pęknięta na pół.
Mamy nową.
Tak?
To tutaj
Tak, no. Od mocowania silnika i skrzyni.
cała jest kurwa.
Jest na pół.
No, ale cała jest nowa cała.
I wahacz jest do wymiany. Do... I dolny wahacz do wymiany i poprzeczny, ten długi.
A co z małym wahaczem jest?
No jest ogólnie...
Nie było etikieta. To tak łatwo się wkręca? Podejrzane.
Nie wiem, czy wiesz, ale ja ważę dziewięćdziesiąt parę kilogramów.
sto.
Nie, dziewięćdziesiąt osiem.
sto.
Ile, ile, poczekaj.
dziewięćdziesiąt osiem kilo.
sto osiem.
To też tak bym powiedział.
No to okej, to fajnie macie. Ja lewą ręką to ja ni chuja nie potrafię.
O, drugie przekleństwo. I patrz.
Ta.
Uwaga, proszę Państwa, przegląd. Nie wygląda źle.
Ty, nie jest chyba pęknięty. Chociaż nie wiem już sam.
Tu nie jest rozdarty?
Nie jest, nie jest.
Nie, to jest cały. Cały jest.
Kulki kurwa są tutaj.
Ale wiesz jaka jest... <laughs> No, może być, że to pęknie, a może być, że to nie pęknie.
Sprawdzimy, jak się uderzy. A tak umowy nie ma.
A ten wahacz jest... Sznurek do ucha mi wsadziłeś.
Chyba kurwa.
No i do... dobra.
Tak kurwa, twoja.
Teraz sprawa wygląda tak. Osobnik, który to składał, osobnik zablokowany jest dalej.
To dół jest.
No bo wiedziałem tobie przecież.
No. Osobnik, który to złożył na sztukę, zrobił taką lipę, że zamiast to poskładać tak jak być powinno, bo to powinno być tak jak z tej strony. Próbujecie i to się nie rusza, bo tylko tak o. A teraz tutaj masz tak, że nawet nie chce wyjść, po pierwsze, a po drugie, że się kręci, kiedy ośka stoi w miejscu. Czyli po prostu trzeba być niekompetentnym, żeby tak poskładać.
Ale że jej nie skręciło?
No w szoku, co?
No.
No, fart. Szczęście w nieszczęściu. No jeszcze chyba będzie działać. Damy ją na stół, zaraz rozbierzemy i zobaczymy.
Ale będziemy patrzeć, jak coś, to będziemy dzwonić do was i pytać się was o informację. Ty, to trzeba tak...
Hmm.
Mateusz, ty nie rozbieraj tak.
A jak?
To trzeba ładnie kurwa włożyć w imadło i z dekielek odbić, bo prawdopodobnie są kulki na miejscu.
Że tu?
No.
Ty chcesz to ściągnąć?
Że tą kopułkę się ściąga normalnie delikatnie i kurwa kuleczki ciach, pach, pch, pch, i gotowe.
Ja wiem, o co ci chodzi. Dzień dobry, witamy przy stole operacyjnym. Tutaj będą odbywać się największe prace. Sprytnie, ładnie, bez imadła, nie zepsute.
Ty dalej nie, nie wiesz, o co chodzi.
Nie.
Smar jest na miejscu.
I kulki też są w środku.
Koronka rozjebana.
To jest pęknięte.
No mówię o tym.
Na pewno.
No,
Wyjmij, zobacz.
Bo to nie wygląda, żeby było pęknięte. To wygląda, jakby porówno było z każdej strony ucięte bardziej.
no to jak równo, to co to za jakiś kurwa.
Pęknięte.
Co?
Pęknięte.
No.
Czy nie pęknięte? Pęknięte. Czy nie pęknięte?
Nie wiem, weź tam papierek tam masz.
Dajcie jakąś szmatkę właśnie.
Tam masz papierek. Jakiś taki fancy papier.
Połóż ją ładnie, tak.
Będziemy wiedzieć wszystkich, będziemy wiedzieć.
Żeby kulki nie wypadły.
Nie.
Nie, no to przecież koronka trzyma kulki, tam jest druga część. Igrzyska kurwa wygrali.
Pęknięte.
No jak ładnie, równiutko.
No.
Kurwa, specjalista to zrobił.
A może ten?
Zaspawamy.
Pospawać trzeba. <laughs> Takiej odpowiedzi zawsze oczekuję, jak pytam. Yy, sprostowanie. Przegub Porsche. A tu mamy, żeby się nie ubrudzić teraz. O. Czekaj.
McLaren. Szkoda szmaty, kurwa.
Nic nie szkoda.
McLaren? Porsche?
O, tu pisze McLaren, tu jest Porsche. I generalnie tak, sprawa wygląda tak, że myśleliśmy, że koronka, czyli to, co nam tu pękło, jak widzicie. Młody, chodź tu. To, co nam tutaj pękło, to jest to samo, co mamy tutaj, tylko że w całej części. Druga część tu w Porsche jest tam głęboko, gdzieś cały czas leży, tego na razie nie dotykam. I jakby myśleliśmy, że ta koronka na pierwszy rzut oka ona wygląda identycznie. I by była nawet taka teoria, że to by mogło działać, ale sprawa wygląda tak, że jednakże ten rozmiar koronki jest zupełnie inny od tego, a to nawet by widać po samej kulce od Porsche, którą macie tutaj, a tutaj macie od McLarena.
Kule.
<laughs> I ta kulka od Porsche jest dużo większa niż ta od McLarena, więc nie wiem, czy wy to tak widzicie, ale tu, tak?
Widać. Widać.
No, ale ten rozmiar naprawdę się różni od tego, więc jakby nawet jeżeli to jest tak samo, to nasza koronka po prostu jest mniejsza od tej porszowskiej, co równa się z kulkami również, że ta jest większa, ta jest mniejsza.
Większa.
No czyli nie będzie działać, mimo że półośki ogólnie grubościowo są takie same. Także z tym na razie zostawiamy, zakończamy etap naszej pracy, myślę, że się już uje. Yy, zakończamy etap naszej pracy na przegubach tutaj na razie. Idziemy dalej rozkręcać po prostu Porszaka tak jak stoi. Na razie niestety koła nie ma, jeździć nie będzie. Więc tak naprawdę już poczekamy od razu na tą półkę, co jest pęknięta, obydwa wahacze i przegub. Potem poskładamy i będzie jeździć.